Witajcie. Już siódmego grudnia kolejne katowickie spotkanie pod tytułem Coaching Relacji. Nietypowo siódmego grudnia w sobotę w godzinach dziesiąta trzynasta spotykamy się w Katowicach na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Śląskiego. dziesiąta trzynaście, sobota, siódmego grudnia. Tym razem będzie o komunikacji w relacjach. I żeby mała zachęta, małe ćwiczenie dla Ciebie, zadaj sobie pytanie, jakie pytanie potrzebujesz sobie zadać, aby Twoja relacja poprawiła się, weszła na inny, wyższy level. Jakie pytanie Ty sam, Ty sama sobie potrzebujesz zadać, aby Twoja relacja była lepsza. siódmego grudnia, Katowice, Wydział Teologiczny Uniwersytetu Śląskiego, Coaching Relacji, tym razem o komunikacji, komunikowaniu się w związkach, w relacjach międzyludzkich. Zapraszam serdecznie, Maciej Bennewicz.